Kropka. Nad nią gwiazda, jak ze szkiełka, no to zróbmy dziś jasełka.
Mam, mam skrzydełka z białych piór i fartuszek w złoty wzór. Białe wstążki i rajstopki.
Dokąd idziesz?
Do
Ja do szopki, a to kto?
Daj mi piórko ze skrzydełka, jedno piórko dla diabełka.
Nie dam, nie dam i nie będzie ze mną biegał.
Oj, dostanie zaraz lanie, za to brzydkie dokuczanie, zaraz głosno strzelę z bata, przegnam cię na koniec świata.
Nie, nie, nie! Ja też iść do szopki chcę. Fiku, miku, śnieżny fiołek, będę grzeczny jak aniołek.
Luli, luli, li. W szopce dziecko śpi. Damy, damy mu do rączki białe piórko, białe wstążki. Niech spokojnie śpi. Niedaleko miasta, które zwą Betlejem, które się znajduje w palestyńskiej ziemi, strzegli o północy swych owiec pasterze, przed snem odmawiając wieczorne pacierze. Gdy mówili pacierz, przyszedł do nich anioł.
Cichej, świętej Matusi leży w żłobie na sianeczku mały Jezusi.
Nad stajenką gwiazda świeci, do stajenki idą dzieci, niosą dary dla dziecięka.
Witaj, Jezu malusieńki, przyszły dzieci do stajenki, Ty nasz dobry znak.
Prawa habi nasze świecie, dziecko koły.
Ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Ucieszyli się pasterze z tej nowiny. Śpieszą, śpieszą radośnie do dzieciny. Dary dla dziecka zabierają.
A ja dam serek i jajka. Wziąłem w domu trochenek chleba. Zaśpiewajmy mu kolędę.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Trzej królowie od wschodu przybyli i dary Panu kosztowne złożyli.
W moim kraju daleko słyszałem, witam Ciebie, królu, złoto w darze Ci przyniosłem.
Ja przyniosłem ci kadzidło, wonne i pachnące, by czym uczcić Twoich dzieciom na sianku leżące. A ode mnie wonna mira, dla ciebie zabrana.
A teraz, kiedy nas tak nam radośnie, śpieszmy kolędy śpiewać rozgłośnie.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda
Ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają.
Cuda, cuda ogłaszają. Chociaż stajence, chociaż stajence, Panna Syna rodzi. Przecie wam wkrótce, przecie wam wkrótce ludzi oswobodzi.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Uśmiechnęła się noc od zachodu. Srebro gwiazd wysypała na niebo. Już błękitny anielski korowód jedzie w świat z betlejemską kolendą.
Życząc wszystkim ciepłych i radosnych świąt, dedykuję tę piosenkę. Jest taki dzień.
Taki dzień, bardzo dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemia, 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 wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa dawą, taki drzewom wiatru ładną śniegu.
Nel nome di tutti, tutte le insegnanti dell'Associazione Italo-Polacca vorremmo fare tantissimi auguri di buon Natale a tutte le famiglie, eh, a tutti gli italiani eh, che ci sono, a tutte le famiglie italo-polacche, a tutti i polacchi, e con tutto il cuore anche volevamo coinvolgervi, eh, chi non, non sapeva prima cantare la canzone di Natale polacca, di cantare tutti insieme Tu scendi dalle stelle in italiano.
Tu scendi dalle stelle, o re del cielo, e vieni in Una grotta al freddo al gelo, e vieni in una grotta al freddo al gelo.
To jest jedyna kolęda, której mają Włosi, bo potem reszta...
O bambino, io ti vedo qui a tremare.
Tak, tak. To nie tak jak w Polsce, że mamy dużo kolęd.
Oh Dio beato, quando ti costò amato, a quando ti costò
A te che sei del mondo il creatore, mancano panni e fuoco, o mio Signore, mancano panni e fuoco, o mio Signore. Caro eletto pargoletto, quanto è questa povertà. Io mi innamora, già che ti fece amor, povero ancora, già che ti fece amor, povero ancora.